Oh yeah.
To jest jedna z najbardziej wymagających rund. Druga runda ORLEN Super Race na torze B K M Racing w Dębskiej Woli. E, tutaj mamy za mną akurat część toru crossowego, którą wykorzystaliśmy do zamknięcia pętli. Taka najtrudniejsza techniczna część, ale najbardziej widowiskowa. Później wjeżdżamy w odcinek lasu i później wypadamy na dwa, dwa tereny takie bardziej łąkowe, że tak powiem. Cała trasa ma około sześciu kilometrów, jest na pewno bardzo wymagająca. Wypadamy z lasu, mamy takie miejsce Joker Lap, które można cztery razy wykorzystać do wyprzedzenia zawodnika, który cię w tym momencie blokuje. Impreza od tamtego roku jest międzynarodową imprezą. Mamy zawodników z Czech i z Niemiec.
Oh yeah.
Mamy S S V Turbo, najmocniejszą klasę, jeżeli chodzi o S S V-y. Później mamy zwykłe S S V, już to są pojazdy bez turbiny, samochody w klasie Super Sport, Sport. No i później po nich startują kłady cztery na cztery i dwa na cztery.